Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was na 17. odcinek serii Tajemnice Sailor Moon. Zamki wojowniczek, a tak naprawdę księżniczek Układu Słonecznego, to niewątpliwie ciekawy temat, który Naoko Takeuchi jak zwykle zostawiła bez odpowiedzi, za to z całą masą pytań. Jak wiemy, każda z dziewczyn na Ziemi była odrodzoną wojowniczką z konkretnej planety. Pytanie więc rodzi się samo, gdzie mieszkały wojowniczki, zanim trafiły do Księżycowego Zamku i w końcu na Ziemię. Pierwszy raz z innym zamkiem niż tym z Księżyca spotykamy się w pierwszym rozdziale pierwszego tomu mangi, hasło brzmi Seravi. Wtedy to Artemis zdradza Minako jej misję i zabiera w kosmos, by pokazać pałac Magellana, czyli inaczej ponadkontynentalny zamek Afrodyty. Zamek krążył po orbicie planety Wenus i był otoczony siarkową mgłą. Co ciekawe, nazwa zamku nie pochodzi stricte od portugalskiego żeglarza, lecz od sondy kosmicznej, która została wysłana w celu zbadania planety Wenus w latach 90. i która właśnie taką nazwę nosiła. Dopiero dużo później, bo w 15. tomie mangi Sailor Moon mamy wzmiankę o pozostałych zamkach. Podczas walki z Nehelenią, gdy Sailor Moon miała stać się Eternal Sailor Moon, jej moc sprawia, iż wszyscy na chwilę zmieniają swoją postać. Artemis, Luna i Diana stają się ludźmi. Chibiusa przywdziewa suknię Small Lady Serenity, a stroje pozostałych wojowniczek przeobrażają się w suknie księżniczek. Co więcej, pojawiają się przed nimi małe wersje wojowniczek, które same siebie nazywają księżniczkami Układu Słonecznego i strażniczkami mocy czarodziejek. Zdradzają, iż przybyły na nową przemianę wojowniczek, by udzielić wszystkim mocy pochodzącej z ich rodzinnych planet. Niestety Naoko nigdy nie narysowała zamków należących do Sailor Mars, Sailor Jupiter, Sailor Mercury czy Sailor Saturn. Wiemy jednak, jak się nazywały. Zamek księżniczki Mars nosił nazwę zamku Phobosa i Deimosa, tak samo jak dwa kruki Rey, o których już wspominałam. Zamek księżniczki z Jowisza był zamkiem Io i nosił nazwę jednego z największych księżyców Jowisza. Zamek księżniczki z Merkurego był to zamek Mariner i został nazwany na cześć pierwszego statku kosmicznego, który zrobił zdjęcia tej planety. Zamek księżniczki z Saturna był to tak zwany Titan Castle, czyli zamek Tytana, i niestety nie wiadomo, dlaczego nosi taką nazwę. Można przypuszczać, że skoro Sailor Saturn dysponowała wręcz niszczycielską siłą, można było ją porównać do mitycznych tytanów. Wiemy jednak, jak nazywały się i jak wyglądały zamki trzech pozostałych wojowniczek: Sailor Neptune, Sailor Uranus i Sailor Pluto. Były to zamek Triton, należący do księżniczki z Neptuna, nazwanego na cześć księżyca krążącego wokół planety Neptun, zamek Miranda, należący do księżniczki z Urana. Nazwa pochodzi od jednego z księżyców Urana, który nosi nazwę po Mirandzie, postaci z szekspirowskiej sztuki Burza. Ostatnim zamkiem jest zamek księżniczki z Plutona, Charon Castle, który nosi imię największego księżyca Plutona.
Zamki zostały pokazane pod koniec 16 tomu mangi, arku poświęconego walce z galaksją, i dostarczyły nam trochę odpowiedzi. Sailor Pluto zaraz po przybyciu do swojego zamku zdradza, iż wszystkie zamki podarowała wojowniczkom Queen Serenity ze Srebrnego Milenium w dniu ich narodzin. Co ciekawe, w zamkach na wojowniczki czekały ich małe kopie, czyli wspomniane wcześniej strażniczki mocy. To właśnie one mieszkały przez te wszystkie wieki w zamkach, gdy księżniczek już w nich nie było. To trochę smutne, mając na uwadze fakt, iż wojowniczki dosyć szybko opuściły swoje rodzime pałace. Sailor Pluto już jako dziecko została wezwana do pilnowania wrót czasu i przestrzeni. Sailor Venus, Mercury, Mars i Jupiter również jako dzieci zostały wezwane do Księżycowego Pałacu w dniu, w którym urodziła się księżniczka Serenity. I jedynie Sailor Uranus, Neptune i Saturn do czasu zniszczenia Srebrnego Milenium pozostały w swoich zamkach, strzegąc zewnętrznego układu słonecznego. Niewątpliwie jest to bardzo ciekawy temat. Naoko Takeuchi zostawiła dużo dla wyobraźni, dzięki czemu fani mogą wymyślać własne wzory zamków, do czego, jeśli ktoś ma ochotę, gorąco zachęcam. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera. Zachęcam do komentowania, subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia!